Siemanko widzowie, witam was, witamy was na ostatnim odcinku Daily. Na naszym kanale następny odcinek już informujemy, że będzie w sobotę i będą wrzucane co trzy dni, co nie?
No.
W dzisiejszym odcinku e, ja będę wbijał e, poziom na poziom trzynasty.
Ja też.
dziewięć tysięcy e, e, na, pozi- no, na poziom trzynasty. E, muszę jeszcze dziewięć tysięcy kobla, e, niecałe dziewięć tysięcy kobla wykopać. E, a Kacper e, już ma na trzynaste, ale na mnie poczeka. E, I myślę, że już w sobotę będziemy mieli e, trzynasty poziom. Albo nawet...
Gdzie mogę zabić pięćset creeperów?
Bo ja wiem. No chyba, że się zrobi farmę creeperów.
O.
Wiesz, wiesz o co mi chodzi chyba.
Wiem.
E, a Kacper będzie przygotowywał się na niespodziankę. Tutaj zrobi. Tylko Kacper, wybierz takie miejsce, żeby tutaj nie wchodziło na y, ten, bazę podziemną.
Dobra. A to ma być na zewnątrz?
No to ja idę na... No myślę, że tak. Myślę, że tak. I, i y, roześlemy to w nocy.
No dobra. No to idę.
Ja tutaj jestem na takim specjalnym swoim y, tym homie. Gdzie tutaj kopałem od sto trzydziestej czwartej? Tak. Tutaj wam pokażę, co tutaj zrobiłem.
No.
Nie udał mi się klacz. Oj, nie chciałem w to. Ja w klacze słaby jestem. Czy kiedyś byłem lepszy.
Ja właśnie się polepszyłem.
No teraz mi się udało z jakichś dwudziestu kratek. I to jest kratka siódma.
Jezus Maria, jak się przestraszyłem.
A tutaj, yy, nie, sorry, tutaj jest już kratka czwarta, gdzie miałem yy, skończyć już kopać. Tutaj jeszcze nie wykopałem do końca, ale to według mnie się już nie opłaca. I z...
E, masz,
I... No, mów.
masz może proch?
Proch? Powinienem mieć w dropach, tam wiesz, w moim magazynie.
No wiesz, no. O Boże.
<laughs> Ja tam muszę sobie poszerzyć, żeby jeszcze kilka skrzynek sobie tam zrobić.
O. Przecież nie no. Ale wejścia nie będziesz mógł przestawiać.
Wejścia w sensie?
Bo wiesz, że tego wejścia od bazy. Już musi tu być.
A co tam moja baza dosięga tam do końca?
No.
No i to to nie poszerzę.
Hm.
Dobra, poradzę sobie bez parę skrzynek.
Ej, to nie mamy trzciny?
Yy, chyba nie. Dobra, teraz wybrać jakieś inne miejsce. Ja tam sobie home'a już usunę.
I pójdę sobie, nie wiem, gdzieś y, tutaj. Tutaj sobie się wykopię troszkę. I tutaj jeden. O, ale to szybkie. Jeden, dwa, trzy.
Ej, pieczęć rajdu kosmicznego przybysza za osiemdziesiąt koła.
No szkur. A ja kupiłem za sto.
A mam kupić?
Jak chcesz, bo ja mam aktualnie tylko siedemdziesiąt ka. Bo sobie wydałem pięćset pięćdziesiąt na y, kilowatselka.
Kupuję. Zrobimy na koniec. Zrobimy na koniec rajda. Je.
pięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Słyszysz?
No, że na koniec rajda? W sensie, yy, na koniec odcinka?
No. No.
No zobaczcie, jak to teraz szybko lata.
O Boże, najgorsze jest zrobienie tego. Wiesz.
Mobów do zabicia?
Nie, mi chodzi, że tutaj wiesz, co zrobienie. Z trzciny i wiesz.
A. No.
Jak to się nazywało, te wiesz.
Kule?
Tak.
Nie pamiętam. I tutaj tylko tą rudę wykopię, widzowie. Tą żelaza, yy, złot, yy, węgla. I tak normalnie nie będę niszczył diorytu, granitu, andezytu, rud i ziemi. Yy, nie będę niszczył ogólnie. Więc tylko tak tutaj wy...
Ej, bo nie pamiętam, jak to się kraftuje. A nie ma w tym.
Weź sobie to w necie wyszukaj.
No chyba tak zrobię.
Teraz tutaj muszę, muszę rozkopać to, żeby ten, było trochę miejsca. I pójdę sobie na godzinkę A F K. Nawet więcej, żebym sobie hajs trochę porobił, zarobił. I będę miał już ten. I was o tym poinformujemy, że wznowię szybko nagrywanie. I wam pokażę, jak, wznaw-, jak robimy już sobie poziom trzynasty. Yy, dobra, to tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Mm.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, tu jest git. Tutaj tylko te tutaj rudy te, które tutaj teraz mi najdą na drogę, to tylko te wykopię. I tutaj jest sto trzydziesta ósma kratka. Be, e, te, przyspieszę to wideo. I, i wznowię na normalne, kiedy już będzie ten. Kiedy już będzie normalne. I ten dirt tutaj jeszcze wykopię. Dobra, to czekajcie, zaraz dam szybsze.
Okej, nam się już udało, mi się szczególnie udało już wykopać cztery tysiące kamienia. Kacper, przygotuj się i na trzy, dwa, jeden. Powiedz, kiedy będziesz.
Trzy. A czekaj, czekaj, czekaj. Muszę coś wywalić.
Dostaniemy losowy Shulker Box. osiem zaklętych złotych jabłek i sto trzydzieści Axel Coinsów. Ja będę miał... Momencik, tysiąc... Tysiąc... Yy, o, jest tysiąc sto piętnaście. Tak?
Czego?
No chyba tak, dobra. Gotowy?
No. Trzy, dwa, jeden.
trzy, dwa, jeden.
Jaki kolor masz?
Nie wiem, sprawdzam.
Gdzie ja mam shulker boxa?
To jest taka książka.
A.
Dobra, to otwieramy trzy, na trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden. Biały.
Fioletowy.
Przecież ty masz niebieski. To jest niebieski.
To jest fioletowy. Zobacz nazwę.
A teraz wi- A, bo mam gammę, nie wiem jakim cudem jeszcze.
No ja też mam gammę. Dopóki nie umrzemy, będziemy mieli gammę. A to...
A.
Dobra, to chodź tutaj i postawimy to w naszej tajnej bazie.
No tam wiesz gdzie, nie? Tam gdzie ci akurat mówiłem.
Tak, i tam niestety windy jednak nie zrobimy, bo na tym serwerze się nie da. Ja wszystko zrobiłem, jeszcze obejrzałem sobie chwilowy poradnik. Jak to zrobić. Tam będzie akurat jeden shulker box.
Dwa.
Ten. No, no jeden, w sensie tam, tam.
O.
No i dwa shulker boxy już są. I może je podpiszmy.
Po co?
Żeby było wiadomo, który jest który. To chwila, ja... Mamy kowadło? Dobra, to później się to zrobi. Tylko pięćdziesiąt dwa tysiące. I dobra, chodź. Kacper. Kapi.
Co?
Chodź.
Co?
Dziękujemy wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Subskrybujcie z dzwonkiem, lajkujcie. Dziękujemy nowym subskrybentom. Jest nas już trzydziestu, brakuje tylko dwudziestu do specjala. Dziękujemy bardzo jeszcze raz. Do zobaczenia. Wesołego Sylwestra. A, i jeszcze coś. Yy, na Sylwestr yy, tutaj teraz yy, będzie taki yy, specjalny, jakby to powiedzieć, o specjalny odcinek w postaci shortsa. Będzie wstawiony on przed tak dwudziesta trzecia coś. Więc subskrybujcie z dzwonem, lajkujcie. Do zobaczenia na tym y, specjalnym odcinku i już w sobotę, w następnym odcinku takim normalnym. Elo!